Ostatnio głośno o tak zwanych freak fightach, walkach toczonych przez celebrytów w stylu MMA. Pojawiły się głosy, żeby te walki ograniczyć, czy wręcz całkowicie ich zakazać. Chciałbym zapytać, czy pan premier również jest zaniepokojony wpływem tego typu widowisk na dzieci i młodzież i czy w rządzie już jakieś wstępne ustalenia w tym zakresie państwo mają?
Ja nie jestem fanem freak fightów, nie tylko, mamy wiele takich zdarzeń, nie nazwę tego do końca sportowych, ale które promują w sposób niezwykle taki spektakularny brutalność, wulgarność i cała ta otoczka, znaczy, która jest wielkim festiwalem wulgaryzmów i przemocy i brutalności. To nie jest fajne, no nie ma, ja robię wszystko, nie muszę zresztą, robią to rodzice, ale ja jako dziadek im w tym pomagam, żeby chronić nasze dzieci w mojej rodzinie, żeby nie miały żadnego kontaktu z tego typu widowiskami. Znaczy ja, jak wiecie, jestem fanem sportu.
Jacka Murańskiego, który ma minę, jakby chciał urwać tą głowę.
Ma uchwyconą głowę, ma uchwyconą głowę Tańculi!
Ale wydaje...
No to przecież to jest po prostu, no to ja jestem stary i doświadczony, ale nawet mi uszy puchną. Znaczy ja się nawet czuję zażenowany, kiedy to widzę i słyszę. No ale to już może jestem staromodny. Jacek Murański, postać znana, znana między innymi z walk MMA, także aktor w takich niedużych rolach. I pan Murański cytuje, co Wielki Bu mu powiedział. Trzymam go za gardło i zrobi dla mnie wszystko.
A skąd ty, panie premierze, jeśli Dobra, proszę bardzo.
Pan Jacek Murański, kolejna wypowiedź. Jeszcze ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie. Pan Murański mówi, co wie o zadaniach pana Nawrockiego sprzed kilku lat. O zadaniach pana Nawrockiego. Doglądanie, żeby klient zapłacił. Pilnowanie czasu, jeśli chodzi o dziewczyny Masiaka.
Ale on mówił, że z Wielkim Bu się spotkał chyba na stadionie i potem zaprosił go, żeby mu wręczyć książkę. Tłumaczył się z tego już.
Tak.
Ile zostało zjedzonych Polek i Polaków przez zające albo przez kaczki krzyżówki czy słonki, czyli te gatunki łowne? Ma pan taką statystykę?
Bo pamiętajcie, że mężczyzna, żeby popaść w alkoholizm, to musi pić nadmiernie przez 20 lat. Przeciętnie, bo to oczywiście jeden krócej, drugi dłużej, bo to zależy od cech osobniczych. A kobieta tylko dwa.
Ja zacytuję. Zdarzają się sytuacje, powiedziała to pani w marcu.
Zdarzają się takie sytuacje, że biologiczny, podkreślam, biologiczny mężczyzna rodzi dziecko.
To się zdarzyło
No ja nie słyszałem o takiej sytuacji, no ale...
się kilka razy na świecie. Wie pan, jakby mi pan powiedział, że będziemy o tym rozmawiać, to by pan przeczytywała artykuł.
I gdzie on to dziecko, ten biologiczny, to bardzo ciekawe, co pani mówi, gdzie ten biologiczny mężczyzna to dziecko nosi do czasu rozwiązania?
Zdjęcie, bo to jest osoba z macicą i dlatego mogła urodzić dziecko.
Biologiczny mężczyzna z macicą.
Ucieszyło mnie to, powiem. Może i ja bym został matką.
No, to jest kwestia tego, jak rozumiemy ten termin. Jeżeli chodzi o genetycznie.
Biologiczny mężczyzna. Wydaje mnie się, że jestem biologicznym mężczyzną.
Tutaj mamy wiele możliwych wariantów ułożenia chromosomów. Biologicznie czasami ten układ, który daje nam, znaczy statystycznie mężczyznę, zdarza się, że taka osoba, która ma układ genów męskich, wygląda zupełnie tak, ma możliwość.
Że mężczyźni rodzą kobiety, tak? Rodzą dzieci. Ale zostawmy wyglądy, bo wie pani, wygląd wyglądem. Ja na przykład jestem bardzo ładny z wyglądu i niewątpliwie, niektórzy...
O, niewątpliwie, panie redaktorze. Ale to jeszcze nie wygląd decyduje o tym.
Ale może jeszcze nie wyglądam jak kobieta, chociaż się bardzo staram. Ale zupełnie poważnie spytam panią, czy pani zna takich mężczyzn, którzy urodzili dzieci?
Ja osobiście nie znam, ale są to przypadki widoczne
To skąd pani czerpie tę wiedzę, że mężczyźni rodzą dzieci?
z pism naukowych, z doniesień medialnych, z The Lancet na przykład.
A z których?
To jest
No i proszę, gdzie w Lancecie napisano, że mężczyźni rodzą dzieci? Bo byłoby to odkrycie, przyznaję, no takie, to byłby kopernikański przewrót. Pani naprawdę uważa, że mężczyźni mogą rodzić dzieci?
mężczyźnie o określonym genotypie. To znaczy musiałabym oczywiście w tej chwili znaleźć, ale mogę panu znaleźć, naprawdę nie mieliśmy mówić akurat o mężczyznach czy o osobach z macicami.
Ale jak ten genotyp jest inny, to ten człowiek nie jest mężczyzną. On może...
Mogę pogrzebać, możemy się umówić, ja to panu wszystko z nazwami.
A gdzie pani może pogrzebać? Ja już proszę, żeby mi pani nigdzie nie grzebała. No dobrze, to jak pani pogrzebie w internecie, to ja później urodzę dziecko?
Nie, myślę, że pan niestety nie, bo pewnie nie jest pan taką osobą.
Cholera, przepraszam.
No ale co zrobić, co zrobić?
Ja nie chciałem brzydkich słów.
Trzeba sobie radzić inaczej, panie redaktorze.
No ja sobie radzę, mam żonę od rodzenia dzieci, a ja...
No proszę, żony odrodzenia, Boże, jak to brzmi naprawdę patriarchalnie, wie pan, to brzmi naprawdę, naprawdę brzmi, no nie feministycznie, prawie.
No jeśli chodzi o dzieci. Biedna, biedna ta moja żona, ona żyje w takiej opresji.
W przypadku tej pani, nie po raz pierwszy zresztą, milczenie nie jest złotem, jest szansą. I żałuję, że ta szansa nie została wykorzystana.
Oczywiście wzrost byłby wyższy, ale inflacja sięgnęłaby szczytu Giewontu, a może i rys. Rysów. Rysów czy rys? Rysów. Rysy. No, wycofuję się z tego. Szczytu Giewontu.
Ale jak wiemy, w Polsce żyje 2 miliardy ludzi poniżej granicy ubóstwa.
Niech pan zobaczy, co się dzieje za oknem. Mamy luty. I oczywiście wszyscy się cieszymy, że jest wiosna. Natomiast generalnie rzecz biorąc, to jest luty najbardziej ciepły od dziesiątek lat. Jeżeli tak będzie się zmieniał klimat w takim tempie, to nam się planeta po prostu spali. Czujemy?
Dlaczego komuś tak się spieszy?
Dlatego, że się planeta pali, panie redaktorze. Znaczy, jeżeli ktoś tego nie rozumie, że jeżeli nie zrobimy nic, to za chwilę będziemy się bić o wodę i że planeta się skończy, no to ja Nie może być odpowiedzialnym politykiem.
Szanowni Państwo, nie chcę wchodzić tutaj w tego typu dywagacje. Mogę odpowiedzieć na to w ten sposób. Kto umrze, to umrze i trudno.
Wie pani, ile koty zabijają ptaków rocznie w Polsce?
Koty powinny siedzieć w domach. Ja jestem przeciwko temu, żeby koty łaziły.
Powinny, ale nie siedzą.
I co, nie wprowadzicie nigdy żadnych już podatków nowych? Jest pan pewien, że nie będą potrzebne żadne nowe podatki?
Cóż szkodzi obiecać?
Słucham?
O, nie wierzę. To taki żarcik.
Ktoś, kto nie ma jakiegoś ciężkiego kompleksu no nie wiem. Chodzi o Sztokholm.
Ale wtedy można też dokonać najlepszej obserwacji tego.
Dlaczego?
Jeżeli chodzi
Z jakiego powodu akurat wtedy? Czy nie dlatego, że to zwierzę będące pod wpływem hormonów, amoku, bo już tutaj marzą o rozmnażaniu, o barabara ze swoją samiczką.
bo jest łatwiej dokonać właściwej oceny tylko o jedno.
No, wie pan co, no, rykowisko to jest taki moment, gdzie pan jeleń, pani jeleń się spotykają i chcą mieć barabara, żeby mieć dzieci. A wy wtedy do nich
Słania i byk, nie pan.
I proszę mi powiedzieć, jaki to ma według pana wpływ na tę ochronę gatunku?
Wiemy, że w polityce nikt idealny nie jest oprócz Władysława Kosiniaka-Kamysza. Proszę się nie śmiać.
Nie no, nie mogę, <laughs> naprawdę, to już taka laura, że już większej nie można sobie wyobrazić.
Po drugie, żeby głosowali w referendum i to jak głosowali? 4 razy tak, a 4 razy nie. O, przepraszam. O Jezu Maria. Panie Boże, wybacz mi. Już człowiek jest stary i zmęczony.
A czemu dziki nie skolonizowały Europy, tylko zrobił to człowiek?
90.
No bo gdyby tak było w przeszłości, przez miliony lat po prostu, no nie, no może nie miliony, ale po prostu mamy tyle tych dzików, tak?
Ale pani wie, że od Gibraltaru do Kamczatki dzik występuje?
Tak, tylko proszę mi powiedzieć, znaczy, dlaczego, czy te dziki mają jakichś wrogów naturalnych, jakieś drapieżniki, które na te...
Przepraszam, ale pani serio pyta, czemu dziki nie skolonizowały?
No bo jeżeli jest taki przyrost dzika, tak, mamy cywilizację człowieka.
Czemu nie mamy cywilizacji dzików, a cywilizacji ludzi? Pani serio o to pyta?
Jest taki przyrost dzika i gospodarka może zaskoczę panią.
Jest taki przyrost dzika i to wszystkie dziki by nas zjadły, gdyby rzeczywiście tak zgodnie z tym, co pan Możdżonek twierdzi, że przecież
Ale pani nie może serio mówić takich rzeczy, bo się później będą z pani ludzie śmiali, no.
gdybyśmy nie strzelali do zwierząt, to by nas zjadły. Rozumiem, że te ile milionów dzików by nas zjadły, tak? Gdyby myśliwi do nich nie strzelali.
Co pan sądzi o posłance Annie Marii Żukowskiej?
Przyznam się panu, że z sympatią śledzę jej wstępowanie po drabinie ewolucji.
Słucham?
No, powiedziałem.
Po drabinie ewolucji?
Tak.
A co to ma konkretnie znaczyć?
Niech sobie każdy podłoży, co chce.
Ale to bardzo nieładne chyba.
Dlaczego?
Wobec kobiety.
Wobec kobiety czy mężczyzny? Mogę to powiedzieć pod adresem mężczyzny, nie ma problemu.
Nie lubi pan pani poseł?
Jedźmy dalej, panie redaktorze.
Za bardzo panu czasami docina w swoich tweetach.
Jezus. Myślę, że przynosi sporo szkody lewicy, ale to nie moja sprawa.
Zdrowia wielki obszar, o którym można bardzo długo mówić, prawda, w fraszce Kochanowskiego szlachetne zdrowie, prawda, ile się trzeba cenić, czy jako smakujesz, aż się zepsujesz, prawda, czyli wtedy dopiero wiemy, kiedy brakuje nam tego zdrowia, jak ono jest absolutnie kluczowe.
Nie rzucim Unii, skąd nasz ród, praw kobiet ani mowy. Polskie my córy, polski lud, rzepichy szczep piastowy. Nie damy, by nas zgnębił wróg. Tak nam dopomóż Tusk, tak nam dopomóż Lempart. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy sądów, aż się rozpadną w proch i w pył niesprawiedliwe wasze rządy. Twierdzą nam będzie każdy próg. Tak nam dopomóż Hołownia, tak nam dopomóż Biedroń. Nie będzie Kaczyński pluł nam w twarz, ni Czarnek dzieci nam tumanił. Unijny stanie hufiec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem, gdy zabrzmi złoty róg. Tak nam dopomóż Kosiniak, tak nam dopomóż Trzaskowski i Tusk.
O mój Boże.
Danke.